Chińska motoryzacja przyspiesza, a BYD nie zamierza zwalniać. Przedstawiam Wam samochód, który może spędzić sen z powiek Volkswagenowi Passatowi i Skodzie Superb. Oto BYD Seal 06, hybrydowe kombi, które z miejsca przyciąga spojrzenia i może namieszać na rynku europejskim. BYD, czyli chiński gigant motoryzacyjny, stawia teraz na hybrydy typu plug-in jako kluczowy element swojej europejskiej ofensywy. Do tej pory znaliśmy ten model wyłącznie w wersji sedana, ale teraz do gry wchodzi coś znacznie ciekawszego. BYD Seal 06 w wersji kombi, czyli praktyczność, elegancja i technologia spotykają się w jednym aucie. Wymiary, które robią wrażenie, bo ten model mierzy 4,85 m długości i oferuje aż 2,79 m rozstawu osi. To oznacza jedno: przestrzeń, komfort i solidną pozycję na drodze. Auto ma 1890 mm szerokości i 1505 mm wysokości. Idealne proporcje dla rodzin, które nie chcą iść na kompromisy. Design, czyli oceaniczna elegancja, model nawiązuje do tak zwanej linii z dynamicznym przodem, ostrymi reflektorami LED i opadającą linią dachu. Do tego czarne słupki, które nadają mu nowoczesnego, europejskiego sznytu. Ten samochód naprawdę wygląda dobrze, nie tylko na zdjęciach, ale też na żywo. BYD Seal 06 w wersji kombi dostępny będzie w dwóch wariantach hybrydy typu plug-in. Wersja podstawowa, silnik 1.5 benzynowy 100 koni i silnik elektryczny o mocy 163 konie mechaniczne. Bateria o pojemności 10,08 kWh pozwala na przejechanie do około 53 km w trybie czysto elektrycznym. Natomiast mocniejsza wersja, ten sam silnik spalinowy, ale połączony z elektrykiem o mocy aż 218 koni mechanicznych i większą baterią 15,87 kWh. Efekt nawet 83 km bez zużycia kropli paliwa. Idealny do miasta, dojazdów do pracy i codziennych obowiązków bez emisji. Od debiutu sedana w maju 2024 roku do lutego 2025 roku sprzedano ponad 220 tysięcy egzemplarzy. To nie przypadek, to efekt udanej konstrukcji, przystępnej ceny i zaawansowanego napędu piątej generacji. BYD wie, co robi i widzi sukces w Chinach. Realnie myśli o wejściu na rynek europejski. Kombi mogłoby być kluczowym modelem dla ekspansji na starym kontynencie. BYD Seal 06 Kombi to idealna alternatywa dla Volkswagena Passata, Skody Superb. Jest to samochód przestronny, dynamiczny i nowoczesny, zarówno pod względem wyglądu, jak i technologii, a do tego hybryda typu plug-in z realnym zasięgiem na prądzie, który nie wymaga codziennego ładowania z szybkich ładowarek. Jeśli BYD zdecyduje się na ten ruch, może naprawdę wstrząsnąć rynkiem. Technologia, cena i szybka adaptacja do potrzeb klientów, a Europa, jak wiemy, lubi auta rodzinne, praktyczne i oszczędne. Podsumowując, chiński BYD nie tylko wchodzi na rynek europejski, on się do niego szykuje z rozmachem. Seal 06 Kombi to nie kolejny eksperyment. To pełnoprawny gracz, który może zawalczyć o klienta w salonach w Berlinie, Paryżu czy Warszawie. Czy europejskie marki mają się czego obawiać? Czas pokaże, ale jedno jest pewne, konkurencja rośnie i to szybko. A my zacieramy ręce na kolejne premiery, które już niebawem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!